Dlaczego Michelin? Z trzech powodów. Pierwszy powód e, dlatego, że sam w zeszłym roku zostałem namówiony na to, żeby zmienić opony na Michelin Pilot cztery e, Sport i doznałem, e, może nie szoku, ale drugi raz w życiu, jak to się mówi po młodzieżowemu, kopara mi opadła. Pierwszy raz poczułem, co to znaczy opona, a właściwie nie opona, tylko kolce. Czuć było namacalnie różnicę, jaką dają kolce. A drugi raz, kiedy przesiadłem się właśnie na yy, Micheliny yy, Pilot Sport, ta yy, czwórka, też czuć było tą różnicę. Jestem mega zadowolony z tej opony. Dlaczego jeszcze? Dlatego przede wszystkim, że yy, na targach poznańskich w tym roku sześćdziesiąt premier. To pokazuje, jak wielka jest gama różnych rzeczy związanych z motoryzacją, ale głównie związanych z samochodami. Kilka razy w życiu siedziałem gdzieś w towarzystwie osób, które potrafią jeździć samochodem, bo zajmują się tym w sposób profesjonalny bądź od strony sportowej i bawiliśmy się w taką grę, co jest najważniejsze w samochodzie. Za każdym razem wynik był ten sam. Opona. I to opona decyduje o tym, czy zostajesz na drodze, czy nie. W związku z tym, dlaczego właśnie opony nie są na tych targach tak wyróżnione? Dlaczego tylko Michelin w ostatnich latach jest obecny na targach? I właśnie dlatego, moim zdaniem, należałoby docenić firmę, że ciągle jest obecna. Co roku wypuszczają coś nowego. W tym roku opona dedykowana do suwów, która ma aspiracje, no, opony prawie sportowej, powiedzmy to, ale która swoimi, swoją charakterystyką odpowiada właśnie samochodom, które używane są przez użytkowników w sposób, no, prawie sportowy. I właśnie za to wszystko postanowiłem nagrodzić tą firmę.